Profilaktyka grudy u koni, czyli co robić, aby potem nie mieć problemów. Błoto i wilgoć sprzyjają rozwojowi grudy, dlatego podstawowa zasada to mycie i suszenie. Na początku spłukujemy błoto wodą, a potem za pomocą dłoni czy szczotki nakładamy szampon, który w składzie ma siarkę, propolis, drzewo herbaciane, tymianek, lawendę oraz łagodzący pantenol. Spłukujemy i teraz najważniejsze, przed nałożeniem jakiejkolwiek maści osuszamy miejsca. Bezwzględnie. Nie możesz nałożyć maści ani na brudną, ani na mokrą skórę. Maści na grudę działają na zasadzie okluzji, czyli domykają wszystko, co jest pod spodem. I jeśli pod spodem będzie wilgoć, gruda będzie się rozwijać. Ta maść bazuje na siarce, propolisie, cynku, kwasie salicylowym, olejkach eterycznych z drzewa herbacianego, tymianku, lawendy oraz substancji łagodzących. Sprawdzi się także przy wszelkich otarciach, na przykład od sprzętu jeździeckiego. Specjalistyczną pielęgnację profilaktyki grudy znajdziesz w LULLALOVE.